Czas na polskie technologie.
Naszym core biznesem jest prowadzenie usług konsultingowych w różnych sektorach: telekomunikacyjnym, finansowym, sektorze ubezpieczeń. Posiadamy ekspertów do projektów ryzyka, CRM, a także projektów z obszaru BI. Są to ludzie z najwyższymi kompetencjami, ogromnym doświadczeniem. Typowe zakresy naszego wsparcia to całkowita realizacja projektu wraz z całościowym doradztwem biznesowym na zasadach fixed price, to wynajem ekspertów na zasadach time and material. Nasi klienci cenią sobie zaangażowanie, elastyczność konsultingu, który prowadzimy dla największych firm z różnych sektorów.
Posiadamy kilkunastoletnie doświadczenie w tworzeniu produktów informatycznych z obszaru projektów analitycznych. Dotyczy to wszystkich faz, począwszy od przygotowania danych, przez modelowanie aż do produkcyjnego użycia modeli. W trakcie prac nad projektami rozwinęliśmy własny warsztat skryptów i narzędzi pomocniczych. Część z nich jest udostępniona klientom do samodzielnego wykorzystania. Zrealizowaliśmy również wiele projektów IT wspierających analitykę. Jesteśmy zafascynowani nowymi technologiami i staramy się angażować też w wykorzystanie rozwiązań, które dopiero wchodzą na rynek.
Jakość danych decyduje o jakości produktów. Niezależnie, czy mamy do czynienia z zaawansowanym modelem statystycznym czy prostym zestawieniem, na danych słabej jakości powstanie słaby produkt. Dane są częścią każdego projektu, dlatego tak ważne są procesy czyszczące i wzbogacające dane. Polskie technologie mają bogatą ofertę w zakresie czyszczenia danych, w tym m.in. standaryzacja, deduplikacja, łączenie wielu baz, walidacja poprawności danych, analiza i korekta formatów zapisy danych, ale też wdrażanie rozwiązań dedykowanych do potrzeb konkretnego klienta.
Dzięki posiadanej wiedzy i dużemu doświadczeniu praktycznemu możemy zaoferować ciekawe szkolenia zarówno dla kadry menedżerskiej, dla odbiorców biznesowych, jak i dla analityków realizujących projekty związane z analizą i przetwarzaniem danych. Wyjątkowym atutem naszych szkoleń jest to, że czerpiemy z naszych wieloletnich doświadczeń, co powoduje, że możemy przekazać Państwu wiedzę, której nie znajdą Państwo w podręcznikach.
Czas na polskie technologie.